Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach, które z poniższych zdań jest fałszywe. I podpunkt A. Trójkąt równoramienny i jego odbicie względem prostej zawierającej jego podstawę tworzą romb. I to jest zdanie prawdziwe. Dlaczego? Szybki rysunek. Mamy tutaj trójkąt, który jest równoramienny, czyli mamy tutaj A i A. Mamy tutaj prostą, zawierającą jego podstawę. Nazwijmy to tutaj, nie wiem, A, B, C, czyli jak my tutaj sobie to wyznaczymy pod kątem prostym, hop, to mamy tutaj C prim, tak i tak, czyli tutaj mamy A i A. Wszystkie boki są takie same i przekątne przecinają się nam pod kątem prostym. Zdanie prawdziwe. B. Trójkąt prostokątny, to będziemy sobie może od razu rysować. Trójkąt prostokątny i jego odbicie względem prostej zawierającą jedną z przyprostokątnych, przyprostokątnych, czyli te, które leżą nam przy kącie, czyli zrobimy sobie na przykład tu, tworzą trójkąt równoramienny. No to teraz to ten punkt przenosimy na tą stronę. No jeżeli tutaj nazwiemy to przeciwprostokątną C, no to tutaj mamy to samo, czyli jest to trójkąt równoramienny. Podpunkt C. Trójkąt prostokątny i jego odbicie względem prostej zawierającej jego przeciwprostokątną tworzą prostokąt. Ok. Przeciwprostokątną. Hop. To teraz tutaj dajemy kąt prosty. Ok. Tak. I tak. No, prostokąt tutaj nie jest. U mnie to też jest mega krzywe. Obawiam się, że tutaj u Was wyszłoby to znacznie lepiej, ale na pewno z tego nie wychodzi prostokąt. Dlatego tutaj C, a jeżeli byłby to trójkąt prostokątny równoramienny, ok, jego odbicie względem przeciwprostokątnej tworzą kwadrat. Tak. A, gdzie A?
I tutaj by nam to wyszło w A'. No i wtedy tutaj, oczywiście mamy to tak samo, no u Was wyjdzie kwadrat. Ten rysunek dalej mi się nie podoba. I zrobimy to tak, żeby ewidentnie było pokazane, że tu mamy na przykład taką długość, a tu mamy taką długość. Hop. I my tutaj mamy A, B, C względem tego. Hop. Czyli jakbyśmy tutaj to zrobili pod kątem prostym, to tutaj mamy ten A'. O. I teraz już dużo lepiej widać, że to na pewno nie jest prostokąt. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.